Hejka, z tej strony Bunio i witam was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Bartek, w końcu odcinek na YouTubie! Po dłuższym czasie, po dłuższej czasie nieobecności w końcu nagrywamy odcinek z Bartkiem i dzisiejszy odcinek będzie to... Yy...
Kiss, marry, kill.
Dokładnie. Wybraliśmy dziewięć dziewczyn z TikToka oraz z YouTube'a braliśmy dziewczyny, więc yy, będziemy robić tak na zmianę, że ja pierw podam pierwszą pulę trzech dziewczyn na przykład Bartkowi, a później Bartek mi i będziemy wybierać, którą kiss, którą kill, którą Mary, tak?
Tak.
Chyba wszyscy wiedzą, o co chodzi. Yy...
Mamy wszystkie rodzaje, czyli tiktokerki, youtuberki, filmowicze.
Streamerki, nie streamerki i różne takie e, dziewczyny.
Tak.
E, standardowo, jeżeli filmik wam się spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę.
Zostawcie łapkę w górę, subika i plus dzwoneczek tam na dole.
Bo lecimy po sto tysięcy subskrypcji. Jeżeli filmik wam się spodoba, to tak e, dwa tysiące łapeczek w górę i zrobimy kolejną część z tego samego albo coś podobnego. E, mamy kilka pomysłów na różne filmiki, także postaramy się teraz dodawać. Przepraszamy bardzo, że nas nie było, ale jakoś tak nie wiem. A nieważne, po prostu.
Nie było pomysłów.
No, także dobra. Lecimy e, do odcinka. Zaczynamy, także ja, Bartek, e, zaczynamy i ja, Bartek, podaję tobie pierwsze e, trzy e, dziewczyny, tak?
Dawaj.
Oczywiście pojawiać będą wam się tutaj zdjęcia tych dziewczyn i nasze wybory, także no, już montażysty poproszę o to. Oliwier, w końcu nagrywamy filmik, także proszę cię, zrób to. Dobra, Bartek, pierwsze trzy dziewczyny to e, Murcix, Natsu i Kostera Julia.
Okej, to tak o.
Którą e, byś, e, może najpierw którą byś mm, poślubił, czyli Mary.
Eee, e, czyli e, poślubienia to Murcix, pocałowanie e, Julia Kostera, a trzeci kto był?
E, Natsu.
Natsu.
Kill?
Kill.
Dlaczego?
Nie wiem, tak.
Dlaczego Natsu z Teamu X skillowałeś ją?
Nie wiem, nie lubię team, nie lubię Teamu X.
Jezu, dlaczego? Nie, no nie mów tak. Nie Team X się.
Dobra, teraz ja. Uwaga, to pierwszy będzie bykowy, czat.
Dobra.
Fu, czat. Zamiast Magda Gessler, Addison Charlie.
Magda Gessler, Addison i Charlie, tak?
Charlie.
Charlie Donaldi, widzę, że poszedłeś tam z zagranicznego TikToka.
Tak.
Także, <laughs> wow, ja nie pomyślałem w ogóle o zagranicznym, nie mam nikogo z zagranicy, dobra, także ciekawie. Więc są... Ym...
Pamiętaj, Magda może ci go tak, gotować do końca życia.
Ja wiem, ale ja bardzo kocham Magdę Gessler. Magda Gessler to jest moja idolka i naprawdę, więc tu jest ciężki wybór, bo e, wybiorę tak o, Addison dam... Ym...
Mm, no szybko!
Kurczę, kurczę, dobra, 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 szybko. E, Charlie jest młoda, więc jest za młoda tak zbytnio na mnie, to dam ją kill. Addison dam e, Mary, a Magda Gessler kiss.
Kiss. Okej, dobra, lecimy dalej.
<laughs>
Y, y, jedna osoba mnie zabije po tym odcinku, jak obejrzy to, ale okej.
Czemu? A, dobra. Nieważne, dobra, lecimy dalej. Druga pula, Bartek.
Dawaj.
Mm, druga pula. Więc e, drugą pulą to jest tak o, Ewa Zawada, czyli dobra faza, Sabinita i Wersow.
Tak. Okej. Okay. Wersow Mary, dobra faza y, mm, Kiss, a Kill, kto tam był trzeci?
Sabinita.
Sabinita.
Czemu zabiłeś mi przyjaciółkę? Zabiłeś mi przyjaciółkę! No nie!
Wow. Dusił się czat!
Czad? Bartek, ogarnij się, to tobie już w nawyk weszło. Zabiłeś mi przyjaciółkę!
Przepraszam.
Zabiłeś Sabinita.
Sabinita, przepraszam. Dobra, teraz ja. Gotowy?
Ta, czemu mi zabiłeś Sabinę?
Uwaga. Sabinita, Ola Nowak, Wersow.
Okej. Mm.
To dawaj, słoniaku, teraz zobaczymy.
Dobra, Sabinita Mary, yy, Wersow Kiss i Ola Nowak Kill.
O.
Przepraszam, Ola Nowak, ale yy, bardzo cię lubię. <laughs> Ogólnie, ale tak jakoś szybko, to musiało być szybko, a no.
Tak, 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 tak.
E, dla, Sabinita Mary, bo ją znam, e, Wersow Kiss, bo jest e, po prostu e, no, cudowną kobietą i długo, długo się po prostu, długo ich oglądam i długo ich bardziej ją znam, nie?
Sabinita, przepraszam.
A no Oli, Olę Nowak to znam e, ogólnie tylko z Beksy i tak jakoś e, ją nie ten, nie obserwuję, dlatego taki wybór.
Mhm, mhm, mhm. Dobra. Let's go, teraz ty.
Teraz ja, tak?
Tak. Sobie pamiętajcie o łapkę, łapce w górę, subskrypcji i zostawcie tam na dole to wszystko.
Bardzo e, szybko idziemy. Już ostatnia pula, chyba za mało zrobiliśmy, ale dobra, nagramy najwyżej kolejną część.
Drugą część.
E, za szybko chyba mówimy, albo mi się tak wydaje, i za szybko strzelamy.
Tak.
Też, dobra, to teraz zwolnijmy trochę, więc ty trzecią pulę to masz tak o. Jeleniewska, Marcysia z ekipy i Fagata.
Tak. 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 Fagata, ty mówisz.
Mhm.
Czyli
Tak, Jeleniewska, Marcysia, Fagata. Kogo kiss, kogo Mary, kogo kill.
yy, Jeleniewska Mary, yy, Fagata Kill i yy, Kasia Mary.
Jaka Kasia?
A kto tam był? Jeszcze... A Marcysia!
Marcysia!
Dobra, to y, powiedziałem tak o Kill, y, Fagatka y,
Jeleniewska Mary?
i... Y,
Ale ona ogólnie ma tak na tym, na TikToku Mary ma. Ona ma Mary, Marysia Jeleniewska, nie?
no.
No. I ma, Marcysia dałeś kiss, tak?
Tak.
No dobra, dobra, to...
Teraz ja...
A kogo byś... Cimci Rimci?
Cimcirinci, o kurde. <laughs> Nie, nie, pomijmy to.
Dawaj, dawaj, powiedz!
Pomijmy to.
No powiedz, no powiedz!
Nie, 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 nie.
Kogo byś cimci, Cimci Rimci? Jeleniewską, Fagatę czy Marcysię?
No ja tak nie mogę, nie.
Dawaj, no dawaj, dawaj.
Cringe. Y.
Dawaj. Kogo byś cimci-rimci?
Dobra, na my, Marcysia.
Marcysia?
Nie, nie, podoba mi się.
Dlaczego? <laughs> Dobra, trąba bomba, musisz uważać, bo... <laughs> Dobra, dawaj.
Dobra, teraz ja.
No.
Uwaga. Ewa Zawada, Murciks, Jeleniewska. Trzy dobre kobiety.
Dobra. E, więc tak o. Ewa Zawada, Kiss. Jeleniewska,
Uwaga.
e, Mary i Murcik Skill.
Serio, Murcik Skill?
Tak, niestety, nie wiem czemu, ale tak jakoś.
Nie wiem, ja bym tam...
No wiem, ale no to mój wybór.
Murcik Mary dla mnie.
A kogo cimci rimci? No to dam Murcik. <laughs>
<laughs> Duowe.
No, także to na tyle. Słuchajcie, jeżeli filmik wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę.
Podobał to zostawcie łapkę w górę, subika,
Wpadajcie na naszego TikToka, Instagrama, tu macie Instagrama oraz na Bartka kanał na YouTubie, bo otworzył kanał, także nazywa się Bartel YouTube, także możecie wbijać do niego na kanał.
YouTube. Będzie w opisie mój kanał.
Będzie. Także no, dzięki za oglądanie, trzymajcie się.
Za niedługo nowy odcinek.
Pa, pa!